Moja sąsiadka kradła moje paczki i sprzedawała je w internecie, jednocześnie składając na mnie fałszywe doniesienia na policję. Więc upewniłam się, że jej idealny dzień stał się jej najgorszym koszmarem. Wprowadziłam się na ulicę Dębową sześć sześć miesięcy po rozpoczęciu nowej pracy jako programistka, podekscytowana, że w końcu mam swój pierwszy dom w cichej podmiejskiej okolicy. Dom był idealny, uroczy, dwupokojowy dom rzemieślniczy z gankiem i dojrzałymi drzewami, położony na ulicy pełnej młodych profesjonalistów i rodzin. Moja sąsiadka zza płotu, Patrycja Nowak, przedstawiła mi się w dniu, w którym się wprowadziłam. Miała pięćdziesiąt dwa lata, niedawno się rozwiodła i pracowała jako przedstawiciel obsługi klienta w firmie ubezpieczeniowej. Patrycja wydawała się przyjazna i pomocna, oferując odbieranie paczek, gdy mnie nie było w domu, i pilnowanie mojej posiadłości, gdy podróżowałam służbowo. Witaj w sąsiedztwie, Anno, powiedziała Patrycja, pomagając mi nosić pudła z samochodu przeprowadzkowego. Dbamy o siebie nawzajem na tej ulicy. To jak mieć powiększoną rodzinę. Patrycja mieszkała przy Dębowej siedem od ośmiu lat i znała wszystkich sąsiadów. Wydawała się być nieoficjalną koordynatorką straży sąsiedzkiej, zawsze świadomą, kto przychodzi i odchodzi, i szybko zgłaszającą wszelkie podejrzane działania. Widziałam za dużo kradzieży paczek w innych dzielnicach, wyjaśniła. Dlatego zawsze oferuję pomoc sąsiadom w dostawach. Lepiej mieć kogoś zaufanego, kto pilnuje twoich paczek, niż zostawiać je na gankach, skąd każdy może je zabrać. Doceniłam sąsiedzką życzliwość Patrycji i skorzystałam z jej oferty odbierania paczek, gdy mnie nie było. Czego bardzo szybko pożałowałam. Zobacz tutaj finał.